Nie, tylko się przymierzałem, żeby zobaczyć jakby czas, ile mam czasu. Ale chyba no zaraz.
A ja też bym spróbował.
Ej Maciek, ty, ja naprawdę... To jest zajebista hopa do tego. To jest zajebista hopa do, do nauki tego, serio.
Do tyłu ręce!
Wow!
Ręce do tyłu.
No właśnie uczę się dopiero, to był mój czwarty jakby... Czwarty dzisiaj, a szósty w życiu. Po przerwie około trzy miesiące. Do tyłu? Dobra, spróbuję.
Jak to robisz, to jest troszkę wolniej sobie.
Czemu?
No bo teraz prawie przeleciałeś.
No, ale złapałem do tego czasu.
Ale możesz nie złapać.
Dzidit! Ua, błoto w oczach. Pokażesz?
Zajebiste.
Ale nie narciarz, nie?
No nie, to będzie tak
Nie, serio, zajebiste było.
A, nie poleciałem, bo łańcuch zleciał. Jak to się dzieje, że łańcuch mi spada pomimo tego, że mam napinacz i prowadnicę?